Są youtuberzy, o których bardzo często powstają filmy z tego względu, że są na czasie. Są youtuberki, o których powstają filmy z tego samego powodu. Są jednak osoby, które zapomniały o niektórych innych youtuberach, a jeżeli śledzicie YouTube'a od kilku lat, pewnie słyszeliście o Olfaktorii i kontrowersjach związanych z jej działalnością. W dzisiejszym materiale przybliżę wam jej osobę, wrócimy do jej najbardziej popularnych materiałów i sprawdzimy, co dzisiaj u niej słychać. Ale zanim zaczniemy odcinek, szybkie słowo od sponsora odcinka. Return of the Saiyans to darmowa gra MMORPG, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty PvP podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open PvP o dominację na Future Earth. Rejestrując się z linku w opisie filmu, otrzymasz darmowe 3 dni premium. Dlatego śmiało, skorzystaj z mojego kodu, a kto wie, może zagramy nawet razem. Olfaktoria, czyli Dorota Goldmann, to jak sama o sobie pisze, blogerka, fanka perfum, luksusu i wykształcona pani psycholog. Swoją pasję do perfum postanowiła przekuć w pracę i zaczęła dzielić się swoją wiedzą w internecie już ponad 14 lat temu. Na swoim blogu publikowała ona rzeczy od początku 2011 roku, a na swoim YouTube'owym kanale zgromadziła ponad 118 tysięcy subskrybentów. Pierwszy aktualnie dostępny film przypada na rok 2013. Oprócz YouTube'a i bloga Dorota posiada także konto na Tumblrze, Snapchacie, Facebooku, Twitterze, TikToku oraz Instagramie. Obecnie na blogu czy na kanale YouTube'owym Dorota nie udziela się już od kilku lat. Działa jednak cały czas na Instagramie czy Facebooku, gdzie wstawia swoje relacje. Na swoim Instagramie posiada też dosyć rzadko spotykaną opcję płatnej subskrypcji. W swojej obecnej działalności skupia się głównie na kontencie beauty i lifestyle'owym, a mimo kontrowersji sprzed kilku lat, jak możecie zobaczyć, na jej profilu nie brakuje wcale współprac. Skoro już wiemy więc, czym obecnie zajmuje się Dorota, wróćmy do jej korzeni. Wydawać by się mogło, że Olfaktoria wybrała sobie content bezpieczny. Perfumy, kosmetyki czy lifestyle. Kanałów o takiej lub podobnej tematyce mamy tysiące i raczej kojarzy się to ze spokojnymi filmami oglądanymi przeważnie przez dorosłe kobiety. Co więc poszło nie tak? Dlaczego swego czasu o Olfaktorii było tak głośno i była tak szeroko krytykowana? Żeby sobie powoli do tego przejść, musimy między innymi dojść do tego, co ona napisała w poście na blogu zatytułowanym 50 faktów o mnie. Jak sama napisała, choć z wykształcenia jestem psychologiem, nigdy nie chciałam uprawiać tego zawodu. Nie lubię słabych jednostek, uważam, że każdy powinien sobie radzić w życiu sam. Oprócz tego dopisała ona, w moim słowniku nie ma takiego słowa jak przyjaciel, przyjaciółka. Jestem bardzo wymagająca, w związku z tym, że zawsze porównuję się z lepszymi ode mnie, mam permanentną depresję. Jestem pozytywną snobką. Lubię piękne i drogie rzeczy, ale nie oceniam ludzi przez pryzmat tego, ile pieniędzy mają na koncie. Lubię Korwin-Mikkego. Żałuję, że jego partia ma tak niskie poparcie. Jak sami widzicie, Dorota nie boi się poruszać kwestii kontrowersyjnych. Nie boi się rozmawiać o polityce, religii czy światopoglądzie. Była w tym bardzo bezpośrednia i sposób, w jaki wypowiadała się o tych tematach, sprawiał, że opinie, które już same w sobie były mocno polaryzujące, stawały się przyczyną kłótni w komentarzach. A jak już wiemy z punktu numer 40 między innymi, Olfaktoria lubiła się kłócić. Przejdźmy jednak do filmu, który dał Dorocie największą rozpoznawalność, czyli 8 cech idealnego faceta. Ten powstał 9 lat temu i do dzisiaj zebrał prawie 1,5 miliona wyświetleń. Pierwsza cecha, która zostaje wymieniona jako ważna u partnera dla Olfaktorii, to wiek mężczyzny, a właściwie różnica wiekowa między nią a potencjalnym partnerem. Według niej idealną różnicą wieku jest 10 lat. Oczywiście chodzi o starszego mężczyznę.
Cecha numer 1 to wiek. Facet musi być starszy ode mnie. Na przykład 10 lat to jest dla mnie taka najbardziej optymalna różnica wieku.
Samo upodobanie do starszych czy młodszych od siebie osób nie jest niczym dziwnym, a tym bardziej nie jest niczym złym, dopóki nie popada w to w jakieś kompletnie chore rzeczy, jak mieliśmy okazję ostatnio się przekonać. Kontrowersyjne, szczególnie w kontekście dalszych wypowiedzi, jest jednak to, jak tłumaczy ten punkt Dorota. Według niej mężczyźni dojrzewają o wiele później od kobiet, poza tym szuka ona osoby doświadczonej życiowo.
Faceci o wiele później dojrzewają niż my, w związku z czym ta różnica wydaje się być uzasadniona. Faceci, którzy są starsi, są zazwyczaj o wiele bardziej doświadczeni życiowo, co dla mnie jest bardzo ważne w kontekście relacji damsko-męskich.
I zaczyna się spokojnie, ale poczekajcie, ponieważ trzecią wymienianą cechą przez autorkę jest cecha idealnego faceta, czyli przedsiębiorczość. Oprócz wymagań dotyczących miejsca pracy, mamy też konkretne wymagania dotyczące samych zarobków. A jeśli ktoś z Was miał jeszcze wątpliwości i nie rozumiał, dlaczego filmik odbił się tak szerokim echem i tyle osób krytykowało jego treść, to ten fragment chyba rozwiał wszystkie wątpliwości.
Nie interesują mnie faceci, którzy pracują na etat, pracują u kogoś albo dla kogoś. Wszyscy przedstawiciele takiego osobliwego zawodu, jakim jest zawód syn, odpadają w przedbiegach, ponieważ, nie wiem, mogą, jak dla mnie mogą mieć nawet miliony na koncie, ale jeżeli sami się tych pieniędzy nie dorobili, to jakby nie są warci mojej uwagi. Facet musi zarabiać po pierwsze ponadprzeciętnie, a po drugie lepiej ode mnie. Z tego tytułu odpadają wszyscy faceci, którzy zarabiają średnią krajową. Tacy mężczyźni, jak również ci, którzy zarabiają mniej ode mnie, to są nieudacznicy życiowi.
Dorota wprost obraża zdecydowaną większość społeczeństwa, twierdząc, że mężczyzna pracujący na etacie nie jest przedsiębiorcy i dodając, że na jej szacunek zasługuje tylko facet zarabiający więcej od niej, to jednocześnie jasno pokazuje, jak wybujałe ego posiada oraz jak bardzo uzależnia wartość człowieka od pieniędzy, które zarabia. Jest to tym bardziej kontrowersyjne, gdy dowiadujemy się z jej kanału, że sama pracowała ona w drogerii perfumerii znanej sieci Douglas, gdzie, jak się domyślam, zarabia się przeciętną pensję, a już z całą pewnością możemy stwierdzić, że jest to praca na etacie. Same słowa Olfaktorii były kontrowersyjne, ale kiedy zestawimy je z jej przeszłością, ciężko przejść obok takiej hipokryzji obojętnie. O samej pracy w perfumerii pisała również na swoim blogu. Wśród minusów wymieniła m.in. zarobki, a jak sama napisała, pracowała ona na stanowisku sprzedawcy konsultantki. Praca w perfumerii nie była jedyną pracą dla kogoś wykonywaną przez Dorotę. W wieku 20 lat była ona kelnerką. Zarabiała ona 4000 zł, z czego aż 3 stanowiły napiwki. Skąd więc u osoby, która kilka lat pracowała jako kelnerka i sprzedawca, za relatywnie małe pieniądze takie podejście do zarobków? Cecha, którą Dorota podkreśliła jako ważną u jej wymarzonego księcia z bajki, jest również męskość. Co ciekawe, męskość rozumiana nieco inaczej niż przez większość z nas. Olfaktoria nie wspomniała od razu o sylwetce, zaroście czy męskim głosie, zresztą sami posłuchajcie.
Mój idealny facet musi być też męski. Co to oznacza?
Oznacza to na przykład, że się nie będzie obrażał, jak mu powiem, że jest głupi. To jest facet, któremu daleko do pantoflarza. To musi być facet, który potrafi postawić na swoim, ma swoje zdanie i jest pewny siebie.
Mężczyzna ma więc przyjmować obelgi takie jak jesteś głupi, ale ma nie być pantoflarzem. Czy więc mężczyzna przejawiający męskie cechy wyglądu, takie jak na przykład broda, ma szansę na bycie wybranym? Otóż również nie.
Ja jakby nie interesuję się za bardzo facetami z brodami. Raczej jak na nich patrzę, to mi się odechciewa bliższego zapoznawania się z nimi, ponieważ broda nie stanowi dla mnie żadnego atrybutu męskości, wręcz przeciwnie. Bardzo często jest tak, że mężczyźni, którzy noszą modną teraz brodę, z męskością nie mają nic wspólnego.
Jak widzicie, Olfaktoria wyraża swoje poglądy z dużym przekonaniem. Widzów zirytował też fakt, że Dorota wypowiada się o innych bez szacunku, ewidentnie się wywyższa, a już po samym jednym materiale można odnieść wrażenie, że pieniądze są dla niej bardzo, bardzo ważne i to właśnie ich miarą ocenia ludzi wokół siebie, mimo tego, że twierdzi, że tak nie jest. W jednym ze swoich najpopularniejszych filmików opowiadała o poznaniu swojego partnera Janusza i co ciekawe, z Q&A dowiadujemy się, że do spotkania doszło, gdy mężczyzna był klientem restauracji, w której Dorota pracowała jako kelnerka.
Ja poznałam Janusza 12 lat temu w Warszawie podczas swojej pracy jako kelnerka.
No cóż, pozostaje się cieszyć, że mężczyzna nie miał takiego podejścia do drugiej osoby, jak ona ma, bo najprawdopodobniej nie byłby nią zainteresowany ze względu na jej miejsce pracy. W filmie pod tytułem Q&A Ideał faceta, Żydzi, dzieciństwo, praca, zwierzęta odniosła się do krytyki, z którą musiała zmierzyć się po publikacji sławnego materiału. Wyznaje, że spotkało ją wiele hejtu, ale była na to przygotowana.
Ja mam bardzo silną osobowość i bardzo ciężko jest mi naprawdę urazić albo skrytykować tak, żeby mi się zrobiło przykro.
Podkreśliła, że jest osobą pewną siebie, nie boi się krytyki, a parodie jej osoby, które powstawały w tamtym czasie, nie przeszkadzały jej, a wręcz ją bawiły. Takie filmy pokazały jej, że myliła się, myśląc, że branża youtuberów trzyma się razem i uświadomiła sobie, z jakimi osobami nie chce mieć kontaktu.
Mi się wydawało, że to środowisko się wspiera, okazuje się, że nie. Wiem już, z kim na pewno nigdy nie chciałabym rozmawiać.
Co do samego filmu, jak sama twierdzi, nie ma sobie nic do zarzucenia i jest dumna zarówno z samego filmu, jak i z tego, że nie umożliwiła ludziom oglądania, jak i komentowania materiału.
Ja jestem z siebie bardzo zadowolona i dumna. Nigdy nie przyszło mi do głowy, żeby ten film skasować. Zwróćcie uwagę, że cały czas ludzie mogą komentować.
W Q&A padły również pytanie, czy Dorota odnalazła już swój ideał mężczyzny, odpowiedziała w typowym dla siebie stylu.
Jestem permanentnie zajęta. Na przestrzeni ostatnich 13 lat singielką byłam może góra 2-3 miesiące. Zawsze znajdzie się jakiś mężczyzna, który jest mną zainteresowany.
Jak możemy teraz zauważyć po aż 9 latach, materiał zdobył 4000 dislike'ów oraz 6000 lajków, więc śmiało możemy stwierdzić, że raczej nie był on jakoś specjalnie lubiany przez publiczność. Do filmu o mężczyznach autorka odniosła się również w swoim newsletterze, gdzie dokładnie opisała, co się stało po opublikowaniu przez nią materiału. Napisała o kradzieży filmu na Facebooku, artykule Pudelka oraz odniosła się do samej krytyki w komentarzach, wskazując na kilka kluczowych aspektów. Jak sama twierdzi, było to niskie poczucie własnej wartości komentatorów, hipokryzję, brak poczucia humoru i dystansu do siebie nieumiejętność rozpoznawania ironii oraz głupota. Oprócz tego pochwaliła się ona propozycjami wywiadów, które m.in. otrzymała. Pierwsza miała paść ze strony Pudelka, a wywiad miał dotyczyć jej manifestu, facetów i sławy w internecie. Następnie rzekomo było to TVP oraz dwie propozycje od TVN. Dorota wyraziła też swoją opinię o materiale Dzień Dobry TVN na swój temat i powiedziała: dyskusja na temat mojego filmu odbyła się zgodnie z planem w środę 18 listopada. Oceniam ją jako nudną, niemerytoryczną, a przede wszystkim stronniczą. Zresztą nie tylko ja. Po emisji programu otrzymałem od was kilka wiadomości prywatnych, w których wyraziliście swoje oburzenie. Jak sama stwierdziła, afera przyniosła jej zdecydowanie więcej plusów niż minusów, gdyż rzekomo jedynym minusem miał być fakt utraty 200 subskrypcji. Z plusów natomiast było to zwiększenie liczby obserwatorów na Instagramie i Google+, zwiększenie zainteresowania reklamodawców, rozpoznawalność czy zwiększenie ruchu na stronie. Kolejnym popularnym materiałem na jej kanale, który podobnie jak ten dotyczący cech idealnego mężczyzny przekroczył milion wyświetleń, jest film pod tytułem Q&A. Czy jestem bogata i ile miesięcznie zarabiam? Tutaj również padło wiele ciekawych wypowiedzi. Możemy tam dowiedzieć się, że to facet zawsze płaci na randce, jeżeli zaprasza, a jeśli mężczyzna zaproponowałby na spotkaniu zapłacenie jej po połowie, to byłoby to ich ostatnie spotkanie.
Mężczyzna powinien płacić, to jest dla mnie proste i oczywiste. Idziemy na kolację i przychodzi to do czego ja mam płacić za siebie. Byłoby to moje pierwsze i ostatnie spotkanie z takim osobnikiem.
Tylko feministki chcą dzielić rachunek na pół po to, żeby udowodnić, że je stać.
Teraz mamy modę na feminizm, na równouprawnienie, na kobiety, które chcą koniecznie udowodnić to, że stać się na to, żeby za siebie zapłacić.
Facet jest od zarabiania, a kobiety od wyglądania.
Zasada, słuchajcie, jest prosta. Mężczyzna ma zarabiać, a w związku z tym również płacić, a kobieta ma wyglądać.
Oprócz tego padły takie wypowiedzi jak to, że jeśli partnera na to stać, to powinien płacić za mieszkanie, bo większość kobiet, gdyby nie musiała pracować, wolałaby zostać w domu.
Niestety żyjemy w takim kraju, że pary sobie nie mogą na to pozwolić, żeby mężczyzna zarabiał, a kobieta była w domu. Ale zaprawdę powiadam Wam, że mnóstwo kobiet, gdyby tylko miała taką możliwość i nie musiała pracować, to wolałaby siedzieć w domu.
A w Polsce bieda sprzedaje się lepiej niż bogactwo, dlatego część youtuberów nie pokazuje na przykład luksusowych produktów, które posiadają, ponieważ boją się utraty subskrypcji.
Bieda się najlepiej w Polsce sprzedaje. Warto być biednym, bo wtedy więcej osób Was lubi niż w momencie, kiedy jesteście bogaci. Wiele youtuberek, mimo tego, że zarabia dużo pieniędzy, to tego nie pokazuje. A dlatego tego nie pokazuje, bo boi się między innymi utraty subskrypcji.
Patrząc na najpopularniejsze materiały na kanale Doroty, możemy śmiało zauważyć, że swoje zasięgi budowała ona przede wszystkim na kontrowersji. Mimo krytyki nie zmieniała swojej strategii. Wstawiała haule zakupowe z luksusowymi markami, vlogi z osobami pokroju seksmasterki czy używała clickbaitowych tytułów tylko po to, by przyciągnąć kilka tysięcy widzów więcej. Szczerze mówiąc, sam zastanawiałem się, szczególnie na początku, gdy wyszedł kultowy film o ideale mężczyzny, czy profil Doroty to nie jest jeden z tak zwanych eksperymentów społecznych. Sama treść, jak i specyficzny, wręcz agresywny sposób przekazywania swoich poglądów był bardzo przerysowany, że nie zdziwiłbym się, gdyby po kilku miesiącach okazało się, że był to tak naprawdę ktoś inny, który po prostu przyznał się do wykreowania postaci Olfaktorii. Tak się jednak nie stało. Lata mijały, a Dorota stale publikowała nowe materiały i mimo że od tych najpopularniejszych i tym samym najbardziej kontrowersyjnych minęło dużo czasu, to jej wizerunek dla wielu pozostał niezmienny. W 2022 roku, czyli kilka lat po piku swojej popularności, o Dorocie ponownie zrobiło się głośno i niestety jak zwykle w jej przypadku było to spowodowane kontrowersją. Jak mogliśmy przeczytać na serwisach informacyjnych czy plotkarskich, Olfaktoria na live'ie prowadzonym ze znajomym chirurgiem wybrała się do McDonalda, gdzie kupiła bezdomnemu jedzenie. No i wydawać by się mogło, że fantastyczna sprawa, pomogła mu, dała mu jedzenie, nie ma w tym absolutnie nic złego. Problem był jednak taki, że cała ta sytuacja była bez zgody mężczyzny, transmitowana na żywo, a znana z lekceważącego stosunku do ludzi mniej zamożnych Dorota została oskarżona o bardzo burackie zachowanie z jej strony. Oto przykłady nagłówków, które opisywały tę sytuację. YouTuberka Olfaktoria upokorzyła bezdomnego i wszystko nagrała? To ta sama, co wyśmiewała mężczyzn zarabiających średnią krajową. Oprócz tego pojawiły się komentarze osób publicznych, tutaj m.in. dziennikarka Korwin Piotrowska, która napisała: obejrzałam, wysłaliście mi, to jest piekło, to jest bydło, brak słów. Dorota przeprosiła za całą sytuację i zadeklarowała wsparcie finansowe dla Ośrodka Przeciwdziałania Bezdomności Monar w Warszawie. W dodatku ostatnio temat zapomnianej Olfaktorii znów na chwilę odżył i to ponownie przy okazji jakiejś dramy. Influencerka poskarżyła się na mediach społecznościowych, jak to sama nazwała, przykrą sytuację, która spotkała ją na siłowni. Dorota podczas treningu na siłowni spotkała mężczyznę, klienta siłowni, przez którego nieznośny zapach potu musiała zmienić miejsce ćwiczeń, a końcowo całkiem opuścić siłownię. Komentarze widzów, spoiler, jak zwykle, nie były zbyt przychylne. Ludzie głównie bronili mężczyzny, pisząc, że siłownia ma swoje prawa, nie jest niczym dziwnym, ani tym bardziej niekulturalnym, aby w takim miejscu być spoconym. Oczywiście, siłownia to miejsce, gdzie ludzie ćwiczą i zapach potu, widok mokrej koszulki czy stęknięcie podczas podnoszenia ciężaru nie powinno nikogo dziwić. Z takich właśnie powodów niektórzy wolą ćwiczyć w domu i nie krępować swoich odruchów czy zachowań, jak i nie słuchać, oglądać, czy tak jak w tym przypadku wąchać innych osób. Domyślam się, że tak negatywny odbiór tego storyline'u w dużej mierze wynika z antypatii widzów w kierunku Olfaktorii, lecz trzeba przyznać, wiele widzów dalej patrzy na Olfaktorię poprzez wgląd ich innych komentarzy na temat mężczyzn, które również nie były zbyt przychylne. Jak widać, mimo upływu lat dalej nie są. Jak więc widzicie, Olfaktoria to bardzo kontrowersyjna postać. Mimo że na YouTubie nie udziela się już od ponad 3 lat, to wciąż prowadzi część swoich mediów społecznościowych i patrząc na współpracę, wydaje się, że kontrowersja sprzedała się całkiem nieźle. Jeśli natomiast chodzi o jej YouTube'a, tak jak powiedziałem, nie udzielała się ona kompletnie, lecz trzeba przyznać, że zmierzyła się ona ze słabnącą popularnością. Kiedyś jej materiały na luzie przekraczały milion wyświetleń, natomiast najnowsze materiały przekraczały, szczerze mówiąc, tylko i wyłącznie liczbę 50 tysięcy wyświetleń i nie były w stanie wbić się w mainstream, mimo tak clickbaitowych miniaturek jak to. Na ten moment Dorota Goldmann ma 82 tysiące obserwujących na Instagramie i trzeba przyznać, że jej kariera dalej się rozwija. Dajcie znać, co wy o niej uważacie i czy dalej obserwujecie Olfaktorię. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnym materiale. Hejka!